Siema, siema, z tej strony Yeti, witam was bardzo serdecznie, dzień dobry i siema SpongeBob. Jezus, ja dalej nie przywykłem do tego, jak ty wyglądasz, stary.
Siemano. <laughs> Ja, nie no, dobrze wyglądam, ale ładnie tu masz.
Dobra. No. E, dzięki, e, ale Jezus Maria, nie, ty naprawdę wyglądasz przerażająco, SpongeBob, troszkę się ciebie boję. Dlaczego ty nie patrzysz mi w oczy, <laughs> tylko ten? No.
Patrzę ci w oko.
Dzięki. E, dobra, dlaczego ty jedno oko masz niebieskie, a drugie masz błękitne?
<laughs> Mam takie same oczy, no przecież niebieski, niebieski.
Ej, dobra, dobra, a powiedz mi jedno, bo ja mam do ciebie, jak już tu jesteś, mam do ciebie pytanie, dlaczego ty, e, stary, bo, stary, bo ty wyglądasz jak e, po prostu ten, ty wyglądasz jakoś dziwnie, czy ty wiedziałeś od początku, że ty jesteś jakiś, nie wiem, U P O, że tak powiem?
No. <laughs>
Yellow Papers, coś takiego?
Nie, znaczy nie wiem, o to chodźmy, bo ja nie wiem, o co ci chodzi, gościu.
No stary, o co mi chodzi? Chodzi, chodzi mi o to, czy wiedziałeś, że, że w środku i tak dziwnie wyglądasz, o tak dziwnie, że masz na sobie to coś, że ty pod skórą masz, nie wiem, jakieś żelastwo.
Jaki U F O? Nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Aha, nie wiedziałeś. No to fajnie, to fajnie. Jak, jak nie wiedziałeś? Przecież byłeś... A, dobra, dobra, a kto, a wiesz kto co ci to zrobił? Jak to się... Dobra, pogadamy o tym z Patrykiem. Na razie idziemy do Bzyka, bo Bzyku jest lekarzem, on ci pomoże. Chodź.
Bzyku.
On ci pomoże.
Bzyku.
Bzyku, no proszę, pomóż mu, nie mogę na niego patrzeć, błagam, pomóż
Halo! Co?
Ała!
Ale komu?
mu!
O nie, ej, dobra, to nie, co to jest? Ej, dobra, co to jest za postać?
No dobra, coś mi się
No to ty mi
W T F?
stało.
powiedz.
Nie. Co?
Masz farbę żółtą?
Nie, nie, nie mam żadnej farby. Yy, ja, ja, we- weź się, może, nie no, ale co, co ty robisz, Słano? Czemu ty tak wyglądasz? Ja się ciebie boję. Nie, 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 wiesz co, może byś jakiś hełm założył na, na siebie. Najlepiej jakiś, jakiś sobie nie było widać tego, tego czarnego czegoś. Co to ma być w ogóle? A, nie podchodź do mnie!
O, palion milion.
Weź to, nie, nie.
No widzisz, Bzyku, no pomóż mu jakoś!
Patrzcie, co mam. Patrzcie, co mam.
Dobra, weź to, weź to na, weź to na głowę, weź to.
On zabrał płytę!
Za, nie, no zostaw, weź to na głowę, załóż to na głowę. O! No nie, no dobra, nie jest lepiej.
O! Prawie...
A,
Nie, nic się nie zmieniło, wyglądasz dalej jak... Nie powiem co.
ale nie jest lepiej.
Dobra, SpongeBob, słuchajcie, my musimy pójść do Patryka, może Patryk coś wie więcej na ten temat i spokojnie, Bzyku, ja też się boję, wyglądasz dziwnie. I dlaczego ty się w ogóle nie przejmujesz, SpongeBob, tą sytuacją?
Ten U F O? <laughs>
Chociaż już nie jesteś raczej SpongeBobem. I dobra, dawajcie, bo zaraz będzie noc, chodźcie szybko do Patryka.
Tak, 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 prawda.
Ja nie chcę gadać z opętanym Patrykiem.
Nie chcemy. Ja też nie.
Bo jeszcze, jeszcze
Ja tym
Halo!
opętan...
bardziej.
Patryku!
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 Halo!
Halo, halo?
Patryku, powiedz mi...
Co jest?
Dobra, yy...
Czego wy znowu chcecie ode mnie?
Ale o co ci chodzi?
No bo wy ciągle tu przychodzicie i się ze mnie nawalacie.
Nie, ja się z ciebie nigdy nie śmiałem, nawet chciałem cię wypuścić.
Jak nawalamy?
Patryk, proszę cię, powiedz mi, o co tu chodzi, dlaczego wy tak wyglądacie, no? Co wy macie na tej twarzy?
Ja nie wiem, Yeti, no to jest nienormalne, ja już nic nie wiem, ale SpongeBob wygląda naprawdę dobrze.
Nie wygląda!
A, dziękuję, Patryku, dziękuję, Patryku.
Dlaczego wy się w ogóle nie przejmujecie? Bzyku, powiedz mi, dlaczego oni w ogóle się nie przejmują tą sytuacją, że wyglądają jak wyglądają?
<laughs>
Przecież wiecie, że wy możecie stać się nie wiadomo kim.
Nie wiem, nie...
Możecie, nie wiem, unicestwić wszystko za jakiś czas. No nie wiem, pomyślcie trochę!
Mi się to nie podoba.
Nie no.
Ja...
Mi też. A Bzyku, a masz pom- pomysł, jak im pomóc? Mi się wydaje, że nie ma lekarstwa.
O, nie, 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 ja, ja naprawdę, ja się boję tego SpongeBoba, ten SpongeBob jest straszny.
Słuchajcie, chłopaki, muszę użyć radykalnych środków, wracacie z powrotem do portalu.
SpongeBob, wypuść mnie.
Nie mogę cię wypuścić, Patryku.
Nie.
Rozumiecie? Wracacie do portalu i wracacie tam, gdzie skąd przyszli.
Możesz.
Bzyku, co o tym sądzisz?
Dokładnie. To jest dobry pomysł.
Robimy to?
Ja uważam, że oni to w ogóle powinni wrócić, bo to nie są, to nie są te osoby, które my myślimy.
Ej, dlaczego, Bzyku?
No ej, no bo, bo nie podchodź!
Yy.
A, goni mnie!
Chodź tu, <laughs> chodź tu.
Goni mnie, zostaw mnie!
<laughs> Błabu.
Zostaw! A! Nie wiem co.
Dobra, dobra, ja mam to gdzieś. Na początku wyślemy SpongeBoba do tego portalu, a potem, Patryk, przyjdziemy do ciebie. Przykro mi, SpongeBob, ale musisz wrócić tam, skąd przyszedłeś.
Hehe.
Patryku.
Obiecałem, że będę chronił palionowo.
Hehe.
Odwróć się!
Ej!
Hehe.
Ej, wracaj!
Otworzył.
Patryk, bo będziesz miał przewalone, wiesz o tym.
Otworzył.
<coughs> Jezu. Tracę głos.
Otworzył mi SpongeBob.
Masz tam... O Jezu, tracę głos, kurde.
<laughs>
O Jezus.
To wszystko przez
Patryku.
Haha.
SpongeBoba.
Naprawdę, ale mnie coś drapie.
SpongeBob, idziemy stąd.
To jest.
Dobra, wracaj do tego ten, wracaj.
Oni nas tu nie chcą.
Chcemy, chcemy, chcemy.
Nie.
Wracaj.
Oni nas nie chcą, SpongeBob, my musimy opuścić.
Wróć tam, bo cię zabiję, zabiję cię.
Opuścić.
No nie.
Stracisz itemy.
Hmm.
Wróć, bo stracisz itemy.
Jak tam wejść? Za gruby jestem.
No.
O.
Dobra, SpongeBob, wracamy, idziemy, idziemy obczaić ten portal, chodź, lecimy. A po ciebie, Patryk, wrócimy. Jeszcze dzisiaj, mam nadzieję.
Dobra.
Dokładnie.
Chodź, SpongeBob.
Lecę. Lecę, Yeti.
Otwieram kiecę i lecę, dawaj, lecimy. <laughs>
<laughs>
Nie śmiej się, bo to jest poważna sytuacja.
<laughs> Nie.
Dobra. Dobra, dobra, idziemy teraz do portalu, a ty wracasz do swojej krainy, SpongeBob. To najlepszy dzień w moim życiu.
O tak.
Dlaczego?
No dobra, może nie najlepszy, bo cię trochę polubiłem, ale no niestety musisz wrócić tam, skąd przyszedłeś.
Nie. Nie
Więc,
Oj, oj, oj.
wrócę, bo jest wyłączony.
Bzyku, wraca!
Ej.
Co? Jak to jest
Nie zam...
Nie wrócę.
wyłączony?
Nie włączony.
Przecież ostatnio był włączony, Bzyku!
Był, cały czas był włączony i on był, on był taki żółty wtedy, wtedy działał.
Nie no, to są jakieś żarty, to są jakieś żarty.
O Jezu, jak mi to dawno nie było.
No.
Wróć, skąd przyszedłeś, SpongeBob!
Nie, to zostanę, ale ja cię kręcę, tu jest ciasno już po Patryku. Fajnie tu, dzięki.
No, wszystko, tabliczki nawet.
Ej, Bzyku, Bzyku, czy to ty wyłączyłeś ten portal?
Nie, dlaczego ja miałbym go wyłączyć?
Okej, czyli mamy impostora na Palionowie, tak? Mamy impostora. I ktoś wy, wyłączył portal.
Co to znaczy impostor?
No jak? No stary, nie mów, że nie wiesz, co to znaczy impostor.
No wiem, ale widzowie pewnie nie wiedzą.
A, no jak oglądali pewnie. Dobra, widzowie, impostor. Teraz tak, lekcja polskiego z Yetim. Więc widzowie, impostor to osoba, która jest...
<laughs> Nie no, z angielskiego. Impostor to po angielsku.
No tak, no Pyta, no w sumie, no w sumie tak. <laughs> No dobra, no impostor to osoba, która dokucza w drużynie, wiecie, e, cały czas przeszkadza i w ogóle, no.
To jest po prostu szpieg, to jest szpieg.
Dobra, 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 ale wiecie co, mi się wydaje, że na pewno nie mogło tutaj y, zostać bez niczego, więc słuchajcie, każdy, nie rozwalajcie wszystkiego, tylko rozwalajcie po jednym bloku, patrzcie, lecimy o coś takiego, że lecimy tak, widzicie?
Nie.
Lecimy tak?
A co ja? W jakim stylu lecimy?
No nie gadaj, że...
Okej.
Serio, zniszczyłeś jeden blok? Zniszczyłeś jeden blok i
Blok.
Co to jest?
trafiłeś?
Jeden blok.
Ej, chwileczkę, co to za skrzynka?
Ej, ale dobra, ale tak szczerze, to co to jest? No właśnie nie wiem.
Em.
No SpongeBob, skoro to otworzyłeś, to może ty wiesz.
O nie, słyszysz to?
Ej! T N T!
To T N T!
Co?
SpongeBob, uciekaj, uciekaj, stary!
SpongeBob, żyjesz?
Żyję.
Kurde, przeżył! Nie! Żartuję, żartuję, taki żarcik. Ej, co tu robi skrzynka?
Jaka skrzynka? Gdzie?
No tutaj.
Ja nie otwieram już, ja już nie otwieram. Mam to przed problemem.
Ej, jest jakaś książka. Nie ma T N T.
Serio?
Nie ma T N T, spokojnie, spokojnie, nie ma T N T, nie ma T N T.
Jest faktycznie książka, mogę przeczytać?
No daj.
O Jezus! Patrzcie, co tu jest napisane!
Pokaż. O kurde, patrz, co jest napisane straszne.
Tylko co to oznacza, że palionka macza w tym palce? Może bzyku coś nie powiesz na ten temat?
O masakra.
Eee.
Ej, ale zauważyliście, portal zniknął, jest w książce napisane palionka. To jak palionka jest w niebezpieczeństwie?
Nie, no nie może, to nie ma szans.
Co?
Ona się przeteleportowała.
Ej, a co? Nie, no.
I się wyłączyło.
Nie, nie, to niemożliwe, bo ja dzisiaj palionkę widziałem na serwerze, więc to nie, to jest niemożliwe, że palionka mogłaby ten...
No ale może ten serwer wyłączyła, no nie wiadomo jaki serwer, co ja gadam, portal.
E, portal, no możliwe, ale możliwe, że ktoś to wyłączył i teraz ma cel jako palionkę i palionka też może być tym, będzie mogła być tym dziwolągiem. Wiecie, o co chodzi? Trzeba ostrzec, trzeba na pewno ostrzec palionkę, ale teraz chodźcie, polecimy do Patryka, opowiemy mu o tej sytuacji.
Też prawda, też prawda.
Jestem ciekaw, co Patryk powie. E, I ten...
Ja myślę, że nic nie powiem.
Ja myślę, że Patryk powie, no i pójdę do palionki, już pójdę sam bez was, bo ona może czuć się wtedy niekomfortowo. No i poinformuję palionkę, co się stało, bo ona w ogóle nie wie, że wy, że wy tak wyglądacie, nie? Dlatego to też jest dziwne. Chociaż może pójdę z tobą, SpongeBob, żeby, żeby ona może mi nie uwierzyć wtedy.
Ta, ja...
Nie, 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 to nie idź, bo ja nie chcę, żeby było za dużo osób przy palionce, bo wtedy, no, może być nieciekawie, nie? Dobra, chodźcie, pogadamy sobie z, z Patrykiem. Patryk, Patryk, słuchaj, nie wiem, nie uwierzysz, co się stało! Ej, Patryk, no stało się to, że portal jest wyłączony i znaleźliśmy w ty, przy tym portalu skrzynkę, która wybuchła T N T, a tam była jeszcze jedna skrzynka z książką!
Co?
I wiesz, co w tej książce jest? Trzymaj!
Co?
Co ja, ale to ciężko czytać, ale dobra. Palionka. Ej, cicho.
Jesteście w niebezpieczeństwie tak samo jak palionka, chyba że to palionki sprawka, a ta książka to jest to, że ona wami rządzi. Chociaż, em...
Nie, nie, na pewno nie. Ona, ona jest fajna.
Nie no.
Ja lubię palionkę, a ona nie jest zła.
No dobra, no skoro tak mówicie. Nie no, ja już też palionkę przeprosiłem.
Dobra, ej, a weź tą książkę z powrotem.
Daj mi ją, no.
Nie?
Ej!
Hehe.
Nie!
Patryk, wracaj!
Weź
Wracaj!
Nie.
No stój, Patryk!
Ja nie wrócę do was.
Ale musisz, ja, ja ci obiecuję, że cię postaram wypuścić. Ej, co?
Jasne, wcześniej też tak każdy mówił.
Jak ty nie spadłeś?
Ała! Głupku, no nie!
No musiałem to zrobić.
A drzwi zamknęliście? Zamknęliście drzwi?
No właśnie nie, nie zamknąłem.
No nie zamknęliście.
A że ty SpongeBob chcesz zamknąć Patryka?
Ale daj mi temka wziąć chociaż mojego.
No dobra, idź itemki weź, weź itemki i wracaj do celi.
Moje.
Dobra, Bzyku, ty zajmij się, żeby Patryk wrócił do celi. Eee, i ten, a my, a my lecimy porozmawiać w takim razie z Palionką, dobra?
Ja czekam.
Dobra. Dobra chłopaki, no to w takim razie Bzyku, ty doprowadź kurde Patryka do celi, a my z SpongeBob lecimy szybko do Palionki.
Tak, tak, wiem.
Dawaj, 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 bo trzeba ją ostrzec.
Chodź, Patryk, do celi.
Lecę!
Nie, ale chyba
Lecimy, dobra.
Ała!
stryjku, no. No dobra, idę już, no.
Dobra, chodź SpongeBob.
Gdzie lecimy?
Eee, no do zamku, bo ona to nie wiem czemu, ale ona w zamku urzęduje, nie?
Ej. A przyprowadzicie mi potem jakąś tutaj koleżankę?
Musimy porozmawiać. Dobra, chodź, idziemy teraz tak. Idziemy, idziemy do ten, idziemy do Palionki.
Porozmawiajcie z palionką.
E, Palionka!
No nie.
Palionka, je, ty, aha, właśnie, e, w sumie mogłeś się od razu nie pokazywać, ale dobra. E, Palionka, zobacz, co się stało z SpongeBobem.
Co to robić?
No i wiemy, że to twoja sprawka!
Biłem się,
<laughs> Haha! Żartuję, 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 to był żart, to był żart, to był żart. Dobra, e, posłuchaj, Palionka, jesteś w nie...
Oj.
Nie, zapomniałem zabrać książkę! Dobra, nieważne, Palionka, słuchaj, jesteś w niebezpieczeństwie.
Jakim niebezpieczeństwie?
Słuchaj, byliśmy, chciałem odesłać SpongeBoba do jego świata, ale był zamknięty portal, ale ja wiedziałem, że coś na pewno y, jest w środku mniej więcej y, pomieszczenia, gdzie znajduje się owy portal i była tam skrzynka i ten, i ta skrzynka otwierała T N T. Było, rozumiesz? Było. Ej, czemu jesteś na stronie Palionki?
Świata. To jest mój tron. <laughs> Ała!
Palionka jest niebezpieczna. Palionka i słuchaj. I było, i była tam, i znaleźliśmy tam książkę, rozumiesz? Była tam książka z napisem, wow, wow, jak to bije, Palionka.
Nie takiego.
Była tam książka z napisem Palionka, jesteś w niebezpieczeństwie.
Coś mi napisałem, że to napisałam tego.
Ała! Tak, ale ja nie mówię, że to ty, ja nie mówię, że to ty, mówię, że tam była, był napis Palionka, ktoś to zrobił i zobacz, będziesz, możesz wyglądać tak jak oni.
Ale sugeruję, że to byłem ja, że to ja.
Patrz, jak oni wyglądają. Nie, nie sugeruję, że to ty napisałeś, sugeruję, że jesteś w niebezpieczeństwie, że ktoś ma na ciebie chrapkę.
Jak to chrapkę?
No, że jesteś w niebezpieczeństwie, Palionka, ktoś Cię zgładzić i zrobić tak jak SpongeBob. Gdzie jest SpongeBob?
Zgładzić cię kurde
A, tu. Patrz, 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 jak możesz wyglądać, tak jak SpongeBob, widzisz?
O, o.
O.
SpongeBob, ogarnij się, umyj się jutro i będzie się nie ogarnij.
Ale, ale to jest metalowe, tego nie da się umyć. Z niego schodzi skóra.
No patrz. No faktycznie.
No widzisz?
Nic nie boi.
On był gąbką, on był gąbką.
No to się przefarbuj. On to się przefarbował.
No w sumie mógłbyś to zrobić.
No właśnie.
Ale palionka, dobra, ale on mógłby, ale ty nie rozumiesz, że ty też tak będziesz wyglądać, jak cię kto znajdzie taki, ty się w ogóle nie boisz?
No, Nie się teraz.
O!
Szkoda gadać, nie chcę z wami rozmawiać, bo tu mam dosyć tych waszych pomysłów, jesteście na tato, nie lubię.
Dobra, palionka, no nieważne, ja chciałem ci tylko tutaj poinformować, chodź SpongeBob, idziemy. Ale wiesz co, jeżeli cię złapię, to nie mów potem, że cię nie ostrzegałem.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że się już nie zobaczymy. Nie uratujemy cię.
No, widzisz, widzisz stary, jaka ona jest niemiła? Nie wiem, o co jej chodzi, ona naprawdę się zachowuje jakoś dziwnie.
Jak ty z nią mogłeś być?
Ja z nią, dobra, to był taki udawany związek. Ona jest, ale wiesz, że ona jest palion dalej z palionem. Masakra. Dobra, chodź, idziemy, zakończymy ten odcinek w szkole.
Serio?
Ja już mam dosyć dzisiejszego dnia.
O nie, w szkole.
To, co się dzisiaj stało. No ja za niedługo, myślę, że powinniśmy w ogóle do niej, do niej wrócić kiedyś, ale dobra, no nieważne. No widzowie, ja ostrzegłem palionkę, jeżeli ona ma to gdzieś, no to już jej sprawka, najwyżej coś jej się stanie. Trudno, ja informowałem, SpongeBob, mam nadzieję, że coś się uda i tyle. No widzowie, zostawiajcie łapy w górę, subskrypcję, widzimy się w kolejnym filmie już jutro, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa.